Podjęłam się wyjątkowego zadania, ale jestem pewna sukcesu. Chcę się założyć z każdym z Was. Chcę się założyć, że już od pierwszego mycia szampon Clear zacznie skutecznie zwalczać łupież. Twoje włosy staną się piękniejsze, lśniące i bardziej miękkie. Satysfakcja gwarantowana. Albo zwrot pieniędzy. Zakład? Jedyne, co możesz stracić, to łupież. Clear. Zero łupieżu. Albo zwrot pieniędzy.
Skutecznie usuwa bóle mięśni, stawów, pleców oraz bóle reumatyczne. Voltaren Emulgel nie tylko likwiduje ból, ale również przyspiesza proces leczenia. Dzięki unikalnemu połączeniu kremu i żelu Voltaren Emulgel szybko się wchłania, a jego aktywny składnik, diklofenak, zwalcza ból i wspomaga leczenie. Voltaren Emulgel skutecznie usuwa bóle mięśni, stawów, pleców oraz bóle reumatyczne. Dostępny w aptece bez recepty.
Jestem taka zajęta, że nie mam czasu martwić się, czy w moim domu ładnie pachnie. Na szczęście mam Airwick Freshmatic, który załatwia sprawę za mnie. Automatycznie uwalnia świeży zapach co 9, 18 lub 36 minut, więc działa na okrągło. I kiedy moje dziecko nie chowa butów do szafy, Airwick Freshmatic radzi sobie z tym znakomicie. To ważne, kiedy jest się matką stonogi. Airwick. Jak dobrze być w domu. A na nieoczekiwane brzydkie zapachy masz przycisk, który uwalnia jeszcze więcej świeżości.
Już od jutra w Fakcie nowa loteria Skarbiec. Proste zasady i codziennie wielkie pieniądze. Przykładasz, wygrywasz. Graj też o nagrodę specjalną. 20 tysięcy złotych. Nie przegap. Karta do gry tylko jutro z Faktem.
Fakt, o tym się mówi.
Piękna, nowoczesna linia nadwozia, starannie dopracowane szczegóły wnętrza, doskonałe właściwości jezdne potwierdzone 4 tytułami Mistrza Świata WTCC, dynamiczne i oszczędne silniki diesla TDI Common Rail i benzynowe TSI, legendarna niezawodność i już wiesz, dlaczego wybrałem Seata. Teraz Seat Leon rocznik 2010 już za 44 190 zł. Seat, member of the Volkswagen Group.
Czy ty również szukasz sposobów, by poprawić swoje życie seksualne? Stosując regularnie tabletki Permen, przywrócisz wiarę w swoją męskość i poprawisz komfort waszego życia seksualnego. Permen. Męskość pierwsza klasa.
Wow!
Teraz w Media Expert aż do 50 rat 0%.
Mężczyźni i kobiety nie zawsze się rozumieją.
Ach, te kobiety, one zawsze się spóźniają.
Mężczyźni nie rozumieją, że mamy więcej na głowie.
Zawsze dzielą włos na czworo.
To z ich powodu rwiemy sobie włosy z głowy.
Przez nie mamy ich coraz mniej.
Head and Shoulders w dwóch wariantach, dla niej i dla niego. Rozumie ich potrzeby, usuwa do 100% łupieżu i zmniejsza wypadanie włosów spowodowane łamliwością. Zawsze będą się różnić, ale oboje mogą mieć gęste włosy dzięki Head and Shoulders przeciw wypadaniu włosów spowodowanemu łamliwością. Dla niej i dla niego.
Dlaczego właśnie Knoppers? Kocham swój zawód i kocham dzieci. Razem śpiewamy, bawimy się, tańczymy. Dzieci przez cały czas potrzebują dużo uwagi. Knoppers jest dla mnie chwilą wytchnienia. Chrupiący wafelek z orzechami laskowymi, kremem nugatowym, porcją mleka i kakao. Smakuje wyśmienicie. A ja po takiej przerwie mam znów energię do zabawy z dziećmi. Co teraz robimy?
Knoppers. Dzień należy do ciebie.
Piękne, tajemnicze, skuteczne i pełne zwariowanego humoru. Te kobiety dadzą radę tam, gdzie diabeł nie może. Intrygi, zagadki, niesamowite tempo. Zapraszamy na nowy serial komediowy. Agentki. Dzisiaj o 17:00 czasu polskiego. W Polsacie 2.
Mężczyźni i kobiety nie zawsze się rozumieją.
Ach, te kobiety, one zawsze się spóźniają.
Mężczyźni nie rozumieją, że mamy więcej na głowie.
Zawsze dzielą włos na czworo.
To z ich powodu rwiemy sobie włosy z głowy.
Przez nie mamy ich coraz mniej.
Head and Shoulders w dwóch wariantach, dla niej i dla niego. Rozumie ich potrzeby, usuwa do 100% łupieżu i zmniejsza wypadanie włosów spowodowane łamliwością. Zawsze będą się różnić, ale oboje mogą mieć gęste włosy dzięki Head and Shoulders przeciw wypadaniu włosów spowodowanemu łamliwością. Dla niej i dla niego.
Heineken i UEFA Champions League zapraszają na niepowtarzalne piłkarskie emocje. Jedź na finały Ligi Mistrzów z Heinekenem. 100 biletów czeka pod kapslami. Heineken. Zobacz więcej.
Już od jutra w Fakcie nowe przepisy, dzięki którym dostaniesz wyższą emeryturę. 6 sprawdzonych sposobów na podwyżkę świadczenia. A już w środę Fakt Religia z krzyżem świętego Franciszka, pierwszym z kolekcji 7 medalików.
Fakt, o tym się mówi.
Dlaczego właśnie Knoppers? To całkiem proste. Mój dzień ani przez chwilę nie stoi w miejscu. Ciągle dzieje się coś nowego. Ciągle trzeba trzymać rękę na pulsie. Kocham to. I wtedy Knoppers jest po prostu doskonały. Chrupiący wafelek z orzechami laskowymi, kremem nukatowym, porcją mleka i kakao. Jest smaczny i dodaje mi sił. Już biegnę!
Knoppers. Dzień należy do Ciebie.
Ciągle do przodu. Zawsze na prowadzeniu. Lanos. Pokonać przestrzeń.
Gentos na schorzenia prostaty. Skuteczny i naturalny. Gentos. Zdrowie i siła mężczyzny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Cioci na imieninach.
Musisz unikać niektórych dań? Problemy z wątrobą? Na szczęście jest naturalny preparat roślinny Hepason Complex. Teraz możesz jeść wszystko. Hepason Complex. Na zdrowie wątrobie.
Podjęłam się wyjątkowego zadania, ale jestem pewna sukcesu. Chcę się założyć z każdym z Was. Chcę się założyć, że już od pierwszego mycia szampon Clear zacznie skutecznie zwalczać łupież. Twoje włosy staną się piękniejsze, lśniące i bardziej miękkie. Satysfakcja gwarantowana. Albo zwrot pieniędzy. Zakład? Jedyne, co możesz stracić, to łupież. Clear. Zero łupieżu. Albo zwrot pieniędzy.
Innowacyjna koloryzacja Garniera bez amoniaku. Olśniewający kolor pełen blasku. Lśniący tysiącami refleksów.
Color and Shine z olejkiem arganowym i ekstraktem z żurawiny.
Kolor i blask dzięki łagodnej koloryzacji bez amoniaku.
Nowość Color and Shine.
Dbaj o siebie.
Garnier.
Anka, lek przeciwbólowy? Przy twojej alergii?
Spokojnie, przecież to APAP. Nie ma bezpieczniejszego leku na ból dla alergików.
APAP w trosce o Twoje bezpieczeństwo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dlaczego właśnie Knoppers? Kocham swój zawód i kocham dzieci. Razem śpiewamy, bawimy się, tańczymy. Dzieci przez cały czas potrzebują dużo uwagi. Knoppers jest dla mnie chwilą wytchnienia. Chrupiący wafelek z orzechami laskowymi, kremem nugatowym, porcją mleka i kakao. Smakuje wyśmienicie. A ja po takiej przerwie mam znów energię do zabawy z dziećmi. Co teraz robimy?
Knoppers. Dzień należy do Ciebie.